Siemaneczko ziomeczku, na wstępie chciałbym Cię poprosić, abyś zostawił łapeczkę w górę, ponieważ liczenie procentów było dosyć czasochłonne, a to wynagrodziłoby moją pracę.
But if you close your
Siemaneczko, jestem już po wstępie i jeszcze raz chciałbym poprosić, abyś zostawił tą łapkę w górę, ponieważ jednak trochę zajęło mi liczenie tych procentów w skrzynkach, a już Wam mówię, jak liczyłem to. Ym, Dzisiaj sobie sprawdzimy, na których skrzynkach możemy wyjść najlepiej, na których możemy wyjść najgorzej do ceny pięciu dolków. Chodzi mi o te podstawowe skrzynki, nie chodzi mi tutaj o te skrzynki tutaj od y, widzów, tylko chodzi mi o te podstawowe skrzynki. Y, W statystykach nie są uwzględnione nowe skrzynki, ponieważ y, robimy ostatnio tą statystykę, a teraz dopiero nagrywam e, te ze skrzyneczkami, ale jeżeli właśnie chcecie, żeby odcinki, odcinki z tej serii się pojawiały, czyli że będziemy obliczać e, procenty i będziemy omawiać kolejne skrzynki i może na, e, w następnym odcinku z dziesięć sobie kolejnych omówimy, albo już wszystkie, to po prostu zostawcie e, łapkę w górę. A już wam mówię, jak ja sobie e, liczyłem. Otóż brałem skrzynki do pięciu dolków. Nie brałem też tych skrzynek na przykład Cold Features, gdzie tutaj chyba jest jeden procent tylko na rękawiczki, tylko brałem takie realne skrzynki jak na przykład Drakemoon, e, A K czterdzieści siedem, A W P, e, do pięciu, po prostu brałem dzisiaj do pięciu dolków i liczyłem, e, procenty na, e, skiny wygrane i skiny przegrane. Skiny wygrane, skiny przegrane dzieliły się na to, że wygrane były powyżej wartości skrzynki, a przegrane były poniżej, e, poniżej wartości skrzynki. I nawet trafiły się tu, szczerze powiem, skrzynki, gdzie było niecałe dziewięćdziesiąt procent na przegraną. No a więc chyba dobra, wiecie jak to już, y, wygląda to moje liczenie, znaczy moje liczenie, to są właśnie statystyczne, y, to nie są mm, dane takie, które na przykład ludzie drapali, ale to są statystyczne dane, które powinny się znajdować. Więc zacznijmy, uporządkowałem od skrzynki od jeden do cztery, y, najlepszych, gdzie możecie najwięcej sobie zyskać. E, Chciałem od jeden do pięciu, no ale niestety różnica była taka, że skrzynka z numer cztery mieliście dwadzieścia chyba osiem procent szans na wygraną, czwarta skrzynka, a w piątej już mieliście chyba tylko jedenaście procent, więc na czwartym miejscu znajduje się skrzynka, yy, Rok Awupsa, Awupsa, chyba dobrze to przeczytałem, Rok Awupsa, gdzie mamy siedemdziesiąt osiem procent szans na przegraną, czyli że na skiny poniżej, e, tutaj tego, e, progu czterech dolków. Jest też wyjątkiem A W P Sunny Leo, które też zaliczyłem do przegranych, ale ona kosztuje w Field Tested stanie trzy dolki, a w Minimal Wear cztery chyba piętnaście, ale zazwyczaj ona dropi w stanie Field Tested, więc uznałem, że jest ona warta poniżej czwórki. Reszta tutaj jest, y, na plus i z tych wszystkich skinów tutaj na dole właśnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć od Safari Mesha do Sunny Leo wyszło siedemdziesiąt osiem procent, czyli że mamy dwadzieścia dwa procent na dropnięcie tutaj itemów powyżej właśnie tego Sunny Leo od Corticery, yy, po Dragon Lore.
A więc dobra, na trzecim miejscu plasuje się skrzynka Mini Drake, na której mamy dokładnie siedemdziesiąt sześć procent na stratę i dwadzieścia cztery procent na, e, na wyjście na plus. Z tego chyba najbardziej profitującymi itemami jest Frontside Misty i Dragon King. E, Water Elementar i Trigon już też wchodzi w profit i od A W P Phobos e, po Royala Legiona po prostu jesteście stratni. Akurat ta skrzynka jest na tyle dobra, że tutaj nie jesteście aż tak bardzo dużo stratni, chyba że na Royal Legionie, ponieważ na przykład na Wormgodzie jesteście tylko dolara stratni. No na Elite Buildzie, na Chopperze i właśnie na Royal Legionie jesteście najbardziej stratni, a już na tych skinach Phobos czy Evil Daimao jesteście minimalnie stratni, tak? E, więc skrzynka Mini Drake siedemdziesiąt sześć procent do dwudziestu czterech procent, też to i taki nie jest dobry procent, bo praktycznie trzy na cztery skrzynki są, są stratne, tak? Ludzie są na, na cztery skrzynki i na trzech jesteście praktycznie stratni statystycznie. No, więc tak sprawa wygląda ze skrzynką Mini Drake. Okej, przechodzimy do miejsca drugiego, na którym znajduje się skrzynka Drakemoon. E, w niej już jest minimalnie lepiej, ponieważ na wygraną mamy trzydzieści procent, na przegraną mamy siedemdziesiąt procent, e, czyli że o niecałe pięć procent więcej niż w przypadku trzeciej skrzynki. E, no skiny profitujące zaczynają się od Asimowa, poniżej jest Imperial, Dragon Wingshot, Toxic Chopper czy Urban Hazard. Jeszcze wam pokażę może, jak liczyłem po, po, po prostu te procenty, ponieważ jak widzicie, tutaj są, może zostać wylosowana liczba od zera do siedemdziesięciu tysięcy i po prostu sobie liczyłem, ile jest punktów. Na przykład ten skin ma, y, cz-, około trzech czterech tysięcy. Ja to liczyłem oczywiście na kalkulatorze, to jest około trzech czterech tysięcy. Dzieliłem przez siedemdziesiąt tysięcy i oczywiście wychodził mi procent, na który, y, mogę trafić na tego skina. I tutaj wyszło mi, że siedemdziesiąt procent skinów, e, profitu, siedemdziesiąt procent skinów przegrywa, e, tracicie na nich, a trzydzieści procent po prostu jesteś na, w trzydziestu procentach tych skrzynek otwarcia jesteś na plus. No ale tutaj też mogą dropnąć lore, na które jest praktycznie chyba najmniejsza szansa. No na pewno naj-, jest najmniejsza szansa. Już wam nawet powiem, ile punktów jest tylko na tego, e, Drag, e, M dziewięć, M dziewięć Bayonet Doppler. A dokładnie jest tylko pięć punktów na siedemdziesiąt tysięcy. pięć ty-, punktów na siedemdziesiąt tysięcy, więc szansa jest naprawdę nikła. Nie wiem, czy to nawet jest jedna setna procenta. E, ale jest tutaj też kałaszek Neon Revolution, Fuel Injector, Chantico, e, no Asa-, Asimov, e, Atomowy Stop. Atomowy Stop też nie, nie po prostu nie, nie wchodzi tutaj w skład, ponieważ też jest poniżej czterech dolków, ale na przykład ten Bizon już jest na, na przykład na plusik, więc skrzynka Drakemoon plasuje się na drugim miejscu. No i teraz przechodzimy do najlepszej według mnie, nie, no, no w sumie nie według mnie, ale najlepszej skrzynki statystycznie, na której możecie najczęściej zarobić. No, więc lecimy do miejsca pierwszego.
Ok, ziomeczki, na miejscu pierwszym plasuje się skrzynka Snowhat z szansami sześćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech, czyli że mamy trzydzieści trzy procent na e, profit. W tej skrzynce nie profituje Fate, Garil Echo i Monkey Business. Było tu więcej skinów, ale dzisiaj e, pojawiły się jak, niejakie bugi i niektóre skiny są po prostu podwójnie pokazywane. Jak widzicie, tutaj jest podwójnie pokazany Trygon, Monkey Business i Garil Echo. E, Skrzynka ogólnie jest, e, jeżeli chcecie sobie więcej skrzynek otworzyć, to proponuję Snowhata, ponieważ tutaj macie największą szansę na wygraną, e, wygraną, no na po prostu na profit, chociaż mm, bym powiedział, że możliwe, bo, bo to też jest statystycznie, co nie? Że macie po prostu szansę na profit, ale profit tutaj nie jest aż taki też duży. Dopiero od Asimowa zaczyna się dosyć duży, duży, duży profit, a niektóre skrzynki mają po prostu, że może masz mniej szans na wygraną, ale masz też statystycznie droższego skina do wygrania. Ale to i tak nie jest duża różnica, a jednak procenty przemawiają, ponieważ są nawet skrzynki, na których macie osiemdziesiąt osiem procent tylko na przegraną, tak? I to też są skrzynki, które plasują się w granicach do pięciu dolków, więc jeżeli nie ma tych skrzynek właśnie w tej mojej, w tych moich czterech skrzynkach, które wam podałem w tej klasyfikacji, to raczej nie polecam ich otwierać, bo możecie zostać najbardziej na nich stratni. Może i skiny są fajne tam, ale na nie są bardzo małe procenty i najczęściej dostaniecie po prostu shit. Więc ja chyba wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli pomogłem ci tym sprostowaniem, to zostaw łapeczkę w górę. W opisie może zarzucę, jak tam e, dokładnie jak to wygląda na każdą skrzynkę, e, ile procent przepada na wygrane skiny i na przegrane, więc e, jeżeli chcecie jeszcze sobie utrwalić wiedzę, to możecie zajrzeć do opisu. Nie zapomnijcie o łapce w górę, górze, łapce w górze i, i po prostu zostawcie suba, jeżeli tego nie robicie. Możecie też zostawić jakiś miły komentarz, to naprawdę motywuje mnie do dalszej, do dalszej pracy, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do następnych, trzymajcie się, elo!
The spirit of our love, you're the spirit of our love. The spirit of our love, the spirit of our love, the spirit of our love.